Cześć. Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że znów możemy się razem pomodlić. W dzisiejszym psalmie śpiewamy: Idźmy z radością na spotkanie Pana. Przygotowujmy się w tym adwencie na spotkanie z Panem Bogiem i przychodźmy do Niego z radością. Maryjo, pomagaj nam dobrze przeżyć ten adwent. Chcemy dzisiaj pomodlić się o dobre przeżycie tego czasu. Pomódlmy się również w intencji chorych i cierpiących. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękujemy za wspólną modlitwę. Miło się tutaj spotkać i razem pomodlić. Pozdrowienia dla Krzysztofa, Beaty, Rozalii, Piotra, Asi, Anny, Iwony, Danuty, Moniki. Dziękujemy i do usłyszenia jutro o 12:00. Dobrego dnia i dobrego czasu Adwentu. Dzięki i do usłyszenia. Cześć!
Cześć, pozdrawiamy.